Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku otwieram bezpłatny prezent. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zaczynajmy. Okej. No przez około 5-6 dni nie było filmów, tych innych filmów, ponieważ byłam gdzieś. Jeśli chcecie wiedzieć, gdzie byłam, to wpadajcie na mojego Instagramie sop.h.is chyba mi, ale będę miała wszystko w opisie, więc spokojnie, wpadajcie po prostu do opisu, tam mam chyba nawet link, więc spokojnie. No ale dobra, otwieramy ten prezent, dlatego właśnie też przez tyle dni nie było filmików, ponieważ byłam na pewnym wyjeździe. Ale dobra, to nie o tym to jest ten filmik, więc dobra, otwieramy. Dobra, okej, jest jeden prezent, chyba jeden. Tak, dobra. Jest złoty, więc liczę na coś super, super fajnego. Na coś naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnego. Okej, jakaś chyba takie ubranie. Okej, czekajcie, weźmiemy sobie randomową osobę. Randomową. Uff, niech będzie ten pan. Teraz go oddam na chwilę. Okej. Myślę, że to jest raczej dla faceta takie ubranie, chociaż teraz sprawdzimy z panią. Panią jakąś. No spoko, spoko, git jakby. Dobra, to weźmy sobie jakąś dziewczynę. To jest chyba dziewczyna, ale czekajcie. Dobra, o tak. Dobra, to jest jakaś dziewczyna. Zaraz ją oddam, spokojnie. Nie, no chyba faktycznie dla jakiegoś faceta to jest. No. No, tu chyba proteza albo coś. Faktycznie chyba tak, ale spoko, jakby naprawdę spoko jest to ubranie i uważam, że nie wiem, będę używać chyba. Nie mogę, ja to muszę zobaczyć tyle, ale to jak nasza rodzinka wróci dopiero z wakacji, bo na razie to jest po prostu za dużo rzeczy. A możecie napisać w komentarzu, czy już odebraliście ten prezent, czy podoba wam się ten prezent. No i wpadajcie oczywiście na mojego Instagrama, link jest w opisie. Ja zachęcam was do subskrybowania, zostawienia łapek w górę. Oczywiście na kliknięciu dzwoneczka, żeby powiadomienia przychodziły wam o moich filmach. I widzę się z wami już w następnym filmiku. Pa, pa!